Siemaneczko, z tej strony DIIM2 i dziś chciałbym zaprosić was na kolejne porównanie górnictwo czy rybołówstwo. Wczoraj w ogóle miałem próbę live'a i myślę, że wyszedł on strasznie, szczególnie, że to był Google Hangouts i to wyglądało kosmicznie źle. Jak sami widzicie, gra wygląda tak jak teraz, a tam wyglądało HD na jakieś mierne 144p i w ogóle było do dupy. Więc jeśli Hangout powinien HD przesyłać na strumieniu 1,5 megabita na sekundę, a wczoraj było tak od 2,5 do 4, więc wszystko powinno być w UHD nawet, że tak powiem, ale niestety się tak nie stało, a szkoda. Okej, no to co? Zaczynamy. Rybołówstwo jest rybołówstwo, no, moim zdaniem. Najpierw muszę powiedzieć, że ja lubię cenić wasz czas, dlatego ten filmik trwa tylko 8 minut. Nie trwa 20, ja poświęciłem 20 minut, 10 na rybołówstwo, 10 na górnictwo, zobaczyć ile wydropię, ile kasy zarobię na tym. Więc to wszystko będzie w tym odcinku. Pozdrawiam serdecznie szamana, który tutaj się zastanawiał, czy ja czasem nie nagrywam. I wiesz co, właśnie nagrywałem. Ha, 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 ha. <laughs> Okej, mniejsza o to. Tak, wiem, ostatnio też było mało filmików. Ten tydzień, co był ostatni, był strasznie upierdliwy. Musiałem wszystko skończyć, ale można powiedzieć, że teraz jestem tylko youtuberem. Więc będę miał bardzo dużo czasu dla was i będę musiał się po prostu zastanowić, co nagrywać. Mam pomysł, żeby nagrać Twierdzę Krzyżowiec, ale mieliście jakiś tam bardzo wielki problem, tam chyba wyszło 200 do 60, więc to nie jest jakiś tam... To jest to, czekajcie, dobrze mówię? Nie, 315 do 64. Ja wiem, twierdza może wydawać się nudna, dlatego też ja postanowię zrobić coś, co was zaskoczy. No i mam nadzieję, że mnie się uda. No wyszło, przepraszam, 315 do 64 w ocenach, więc 64 osoby by bardzo na nie, żeby nie nagrywać. No ale jakoś tak, nie wiem, mam dylemat. Nagrałbym coś innego niż Metina, bo Metin już jest, wszystko jest przejedzone, po prostu wszystko jest zrobione. Jeszcze naprawdę zostało mi chyba z 25 filmików, które jeszcze nie są zrobione. Takich innych, których jeszcze na YouTubie, jak wpisuję, że na przykład nie będę zdradzał, ale na przykład wpisuję frazę, wciskam Enter i patrzę, nie ma. Kurde, okej. Challenge accept. Tylko że no to potrzeba jest tak cholernie dużo czasu, że po prostu na niektóre filmiki, że po prostu nie ma szans jak to zrobić. Ale co do zarobku, bo to o tym jest filmik, a nie o tym, jak ja sobie tam gadam. To powiem wam tak. Zarobek na rybkach był dobry w 2010 roku. Jak nikt nie wiedział, że małże w czerwonym lesie, małże w grocie, o czym ty, człowieku, do mnie mówisz? Takich rzeczy nie ma, tego to nie leci. Bo małże były tylko z wody. Teraz małże możecie sobie nadrobić w grocie, w Redlesie.
No i co? No i tyle tak naprawdę. A w 10 minut wydropiłem tyle. To jest koszta mniej więcej tyle, że wystarczyłoby wam na potki, by iść expić do M2 350k w 10 minut. Mało, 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 mało. Więc sami wiecie, sami mnie zrozumiecie, że 350k na 30 levelu to jest mało. Czyli na godzinę wyjdzie wam około 2 milionów 100. Co to jest w ogóle? Co to jest za hajs? Co to w ogóle jest? Nic. No właśnie, nic. Jeżeli chcielibyście sprzedawać odłamki po 250 tysięcy, które od 30 dropią i gwarantuję, że 60 wydropicie w godzinę. Bez rękawicy. To macie 15 kk. Przebitka ogromna. Ogromna przebitka, bo to jest siedmiokrotna przebitka niż rybołówstwo. A górnictwo? Górnictwo jest trochę lepsze, bo jeśli będziemy sprzedawać same żyły, czy nieprzetopione, no to sprzedamy 100 za 200, 300k. Średnio. Z niebiańskich łez możecie sprzedać za 500k, ebonit około 300k, szczególnie, że ja tak policzę, że to co mi wydrobi, niestety kosztować byłoby z 200k, więc to nie jest jakoś tam dużo. Druga ruda, a i właśnie, jak widzicie, to są dwie rudy kopane. Dwie rudy to jest 10 minut. Jedna to jest chyba 4:30, druga to jest 5:30, żeby ten czas się, wiecie, zgrał, żeby to było 10 minut, bo jedna ruda trwa 10 minut. Niestety znalezienie czystej, zrespionej rudy jest po prostu czasem niemożliwe. Szczególnie jak się chce zrobić taki niedzielny, fajny filmik, w którym chcę pozdrowić wszystkie panie, bo mają swoje święto i w ogóle wszystkiego najlepszego. Dałbym wam wszystkim kwiatka, ale za dobrze by wam było. <laughs> A ja dostałem też bardzo dużo życzeń, szczególnie, że z kobietą to mam tyle wspólnego, że mam. O, tak powiem. Okej, co do rud. Rudy wyszło mi. Ja już zdradzę to, bo chcę szybciej obliczyć, bo wiem, ile mi w filmiku brakuje do końca. Za rudy zarobiłem gdzieś około 1 100 000. Za takie nieprzerobione. Oczywiście większa fala by była, jeśli bym zarobił więcej, ale dobra, 1 100 000 na 10 minut, czyli wychodzi niecałe 6, to znaczy wychodzi 6,5 miliona na godzinę. Hej, naprawdę tak mało? 6,5 miliona? Ostatnio widziałem rudę ebonitu 3,5 kk, niebiańskie łzy po chyba 4 kk, żyłę ametystu po 1,5 kk, więc przerobione mamy szansę na przykład na wydropienie około 300, 400 takich tych, jak to się nazywa, żył. No wiecie, o co chodzi. 400 na 10 minut, czyli wyjdzie nam, że mamy szansę naprawdę na przerobienie dwóch przetopów.
Magiczne liczby, prawda? I powiem wam, że nawet może tutaj rudy mają trochę większe samozaparcie, ale no policzmy, że każda ruda kosztuje 3 miliony. 3 miliony. 2 na 10 minut razy 6 to nam daje 36 milionów, czyli to by było nawet lepszy zarobek niż alchemia. Pamiętajcie jednak, że trzeba mieć farta, trzeba mieć kadeki plus 0, 1, 2, czyli trzeba też dropić kadeki. Kiedyś były czasy, że po prostu kadeki nie dropiły. A teraz moja ulubiona sprawa, zmienianie bonusów. Bardzo pozdrawiam tutaj kolegę z gildii, który sprzedał mi dwie zmianki. I moim zdaniem ta sprawa wyglądała lepiej niż na początku, na końcu. 70 kk poszło, ale co tam. W ogóle jeśli ktoś by miał na sprzedaż plus 9 kościopłytowy, nawet czysty, chętnie bym kupił. Czysty około 3-4 miliardów, więc to nie jest jakaś wielka kasa. A z bonami, ja wiem, zależy jakimi. Widziałem chyba najdroższy był za 8 miliardów, ale to były naprawdę probony. Więc wszystko zależy od was. Jeśli ktoś ma na samosie oczywiście. To samo tyczy się również 25 na ludzi. Dam swojego, co jest, ma wbudowany, to znaczy ma ten bonus 10 ludzi, czyli to jest jakieś 2 kk, plus moja oczywiście dopłata. O, tak powiem. Taki trochę handel, o kurwa, w filmie jeszcze tego nie było. Powinienem nagrać jakiegoś audiovloga, bo powiem wam, że mam dużo rzeczy do pogadania, ale nie wiem, czy to zrobię, więc jeśli chcecie audiovloga, walcie śmiało. Do zobaczenia, pa pa!